Oj, trudno zebrać myśli po takim meczu. Przyjechaliśmy tutaj z nastawieniem na to, żeby dobrze grać w defensywie, żeby wyprowadzać kontry. Z racji tego, że ostatnio mieliśmy trochę problemu w linii obrony. Niestety szybko stracona bramka trochę te nasze plany zweryfikowała. Zespół dążył do wyrównania, niestety nie udało się, także gratuluję trenerowi gości 3 punktów.
Nie pamiętam w tym momencie takiego meczu, kiedy ostatni raz zagraliśmy bez straty bramki. Myślę, że to jest najważniejsze w tym spotkaniu dzisiejszym, że po tak sromotnej porażce potrafiliśmy przede wszystkim zachować czujność w defensywie i ta dyscyplina, którą żeśmy sobie nałożyli od początku spotkania, ona nam przyniosła efekty. Oczywiście mecz był bardzo trudny ze względu na to, że przewaga była tylko jednobramkowa, a goście cały czas szukali sytuacji, żeby zdobyć bramkę wyrównującą. Drżeliśmy do ostatnich minut, nawet w tym czasie doliczonym było bardzo niebezpiecznie. No, bardzo się cieszymy, natomiast no cóż, jest początek sezonu, prawda, mamy 3 punkty, troszeczkę możemy odetchnąć i również możemy skupić się teraz na kolejnym spotkaniu mniej nerwowo. Graliśmy dzisiaj dosyć defensywnie, na pewno tak nie chcemy grać, chcemy grać ofensywny futbol. Natomiast dzisiaj myślę, że to należało zrobić po meczu pierwszej kolejki.